Gdzie jesteś? Red? Red? Witajcie, moi drodzy, w kolejnym kniocie, w kolejnym odcinku. Nazywam się Daniel, zapraszam Was na mój program Nie daj się Fusowi. Dzisiaj chciałbym dokończyć moją rozmowę. Będzie to drugi odcinek porównania życia w Norwegii z Irlandią. Jak to wygląda? Jak widzieliście, w niedzielę nagrałem na wam odcinek, o którym mówiłem. Porównanie to było zarobki, ceny mieszkań w rynku norweskim i mieszkaniowym w Irlandii. Dzisiaj chciałbym dalej wam nagrać. Widzę, że jesteście zainteresowani tym. Jak wam wcześniej mówiłem, ja kiedyś też zmieniłem, jak przyszedł kryzys, Irlandię zmieniłem na Norwegię. Jestem z tego bardzo zadowolony. Moja jakość życia wtedy poprawiła się w Norwegii, ale to były inne czasy. To był wtedy kryzys w 2011 w Irlandii. Norwegia ma bardziej stabilniejszą gospodarkę i dlatego uważam, że żyło się tam lepiej i zarobki były wysokie. Choć ostatnio w ciągu 10 lat ten kurs korony norweskiej bardzo spada. Teraz jest na najniższym historycznym szczycie w porównaniu do waluty euro, jaką mamy w Irlandii. Irlandia jest w strefie euro już dosyć dawno, od 2000 roku. Porównanie jest takie, że korona norweska bardzo upadła, ale uważam, że może się podnieść. Czynniki, które powodują na to, może być konflikt na Bliskim Wschodzie, który może się zacząć niedługo. Podejrzewam, że w latem może się zacząć konflikt zbrojny. Nasz pupil jest dzisiaj z nami. Jak widzicie, bardzo szybko rośnie. Znajome miejsca dla niego. Znajdujemy się 10 km od miejscowości Mullingar. Miejsce Wam znane. Powracając do porównania dwóch krajów, Norwegii oraz Irlandii, chciałbym Wam powiedzieć o ludziach. Jacy są tutaj ludzie? Jak wiadomo, społeczność w Irlandii, ludzie w Irlandii są bardzo mili, są bardzo pogodni, bardzo otwarci. Weekendy wypadają do pubu. Bardzo lubią chodzić do pubu. No, nasz pupil pogonił kaczuszki.
Zagrożenie może być łabędzie. Już zwróciły uwagę na naszego pupila łabędzie. Znajdujemy się na Royal Canal, to jest w Irlandii. Na tym kanale jest bardzo dużo zwierząt, kaczek i szczególnie łabędzi. Łabędzie najczęściej składają małe w marcu, na wiosnę. Niedługo będą u nich gody. Będą się rozmnażały łabędzie. Jak wracając do społeczności w Irlandii, ludzie są bardzo otwarci. Jest tu język angielski oficjalny. W języku angielskim wszystko załatwimy tutaj. No, społeczność irlandzka w porównaniu do norweskiej jest bardzo otwarta. Skandynawscy ludzie są bardziej zamknięci, bardziej społeczeństwo bardziej nieufne. Tu w Irlandii będziemy się czuć inaczej, że ta społeczność, jak idziemy do pracy, jest bardzo otwarta. Norwegowie są bardziej zamknięci. Żeby z nimi zbudować relacje, jest bardzo trudno. Łatwiej jest tu w Irlandii zbudować relacje z tą społeczeństwem. Irlandczycy lubią plotkować, lubią wiedzieć dużo o ludziach. No, Norwedzy są bardziej zamknięci. Kto pracował tam, to wie, że skandynawska społeczność taka jest. Drugim podpunktem pytacie, czy w Norwegii można znaleźć pracę w języku angielskim. Uważam, że w dużych miejscowościach, ja tak samo pracowałem w języku angielskim, pracowałem na kuchni, pracowałem na pomocy kuchennej, później robiłem jako kucharz, przepracowałem tam 4 lata w jednej włoskiej restauracji, później udałem się do meksykańskiej restauracji, tam głównie w języku angielskim. Zawsze nie było problemu rozmawiać w języku angielskim. Jeśli chciałem jakąś dokumentację, otwarcie numeru personalnego, czy otwarcie konta w banku, wszystko mogłem załatwić to w języku angielskim. A więc mówię wam szczerze, że w większych miastach norweskich nie musicie się bać tego norweskiego języka, który jest dosyć trudny. Przez 4,5 roku nie nauczyłem się wiele rozmawiać w języku norweskim, ale go się osłuchałem i mniej więcej wiem, o czym ludzie mówią. Porównując to, tak samo jak i w Szwecji kiedyś pracowałem w języku angielskim, da się tam pracować. Znam ludzi, którzy pracują dla budowie przez firmę Adecco. Ich stawki teraz norweskich pracowników niewykwalifikowanych kształtują się na wysokości 220 koron norweskich. Jest to w granicach 21 euro na godzinę. Z tego płacimy 30% podatku i resztę 17 euro na przeliczenie otrzymujemy na rękę. Wiadomo, jeśli pracujemy w Norwegii, jest to bardziej przestrzegane niż w Irlandii. Płacą za soboty godziny nocne i za soboty godziny niedzielne. Te stawki są stuprocentówki.
No Irlandia to ciężko znaleźć taką pracę, żeby płacili za nadgodziny. No ja mam nisko płacone za niedzielę, bo 25% tylko wynosi, moja stawka jest większa za pracę nocne. Ja jeszcze pracuję w Irlandii, tylko chciałbym wam porównać do tego, że i w Norwegii pracowałem i może jeszcze będę raz w Norwegii niedługo w tym sezonie pracował. Jeśli pracujemy sezonowo w Norwegii, płacimy tylko, musimy to ogłosić, wypełnić formę i złożyć do NAV-Kontoret. To jest urząd podatkowy, że tam będziemy przebywać tylko 3 miesiące i wtedy nasz podatek jest bardzo niski. Jakie mi ostatnio zarobki zaoferowano pracy sezonowej na kucharza, na przykład sekcja burgerowa, to 250 koron, minimalna stawka, która teraz obowiązuje w pracach sezonowych. Jest to 23 euro na godzinę. Z tego będzie pobrany tylko 15% podatku, a dlatego tego, że wybieram się tylko na pracę sezonową tam i będę pracował sezonowo. Bardzo Wam polecam prace sezonowe. Tu w Irlandii nie wiem, jak wygląda z pracami sezonowymi, ale jest gorzej z mieszkaniem. W Norwegii jako kucharz, pracując w północnej Norwegii, no tam wiadomo jest zimniej, pracując w Bodo czy trochę niżej w Trondheim, można otrzymać mieszkanie bezpłatnie. Nie wiem, jak teraz to wygląda, ale w 2016 roku też korzystałem z pracy takiej, że miałem mieszkanie, albo było to mieszkanie niskopłatne w granicach 300 euro, na norweskie to 3,5 tysiąca koron, albo było płatne, no niski ten. Jeśli pracujemy w hotelu, w hotelu mogą nam oferować bezpłatne zakwaterowanie, albo będzie to symboliczna opłata. W niektórych wypadkach w Norwegii restauracje mogą wam pobrać za jedzenie. Jeśli chodzi o pracę z zakwaterowaniem, no w Irlandii tylko możemy znaleźć pracę na farmy, korzystając z różnych grup rolniczych, farming, i tam możemy otrzymać zakwaterowanie gratis. No uważam, że jeśli chodzi o Norwegię, jest to łatwiej otrzymać bezpłatne zakwaterowanie, w szczególności jeśli udajemy się bardziej na północ, wyżej niż Trondheim. Trondheim leży na wysokości 600 km od Oslo. Jest to okręg środkowy. Norwegia jest bardzo dużym krajem. Norwegia w linii południowo-północnej liczy 1400 km, może i nawet dłużej, jeśli się udamy na Nordkap. Nordkap to już tereny północne. Byłem kiedyś w Tromsø, ludzie są bardzo mili, też można tam znaleźć pracę sezonową z mieszkaniem, ale uważam bliżej miejscowości Miejscowości położone bliżej Tromsø. Tam ustawowo zapłacimy troszeczkę niższy podatek. Jeśli będziemy korzystać z pracy sezonowej, to zapłacimy bardzo niski podatek. Jeśli chodzi o Irlandię, to jest właśnie ciężej z tymi podatkami, bo tu są systemy płacowe takie, że 20% podatku płacimy, jeśli nie przekroczyliśmy progu do 40 tysięcy euro. Z płacą minimalną też możemy zapłacić niecałe 20% podatku. Po 3 latach możemy się ubiegać o zwrot. To samo wygląda w Norwegii. Tak jak mówiłem wcześniej, społeczność Norwegii jest bardziej zamknięta, ale jako pracodawcę Norwegowie są bardzo dobrzy, przestrzegają prawa pracy, nawet bardziej jak tu w Irlandii. Następnym podpunktem, jakim wam już wspominałem, że szpitale trochę wyglądają lepiej w Norwegii. Płacimy za to podatek i szpitale tam szybciej zostaniemy obsłużeni. Tu jakość szpitali w Irlandii wygląda bardzo słabo. No moim zdaniem, jeśli ktoś uważa na krótki czas wyjechać do Norwegii, to bardzo dobry sposób, aby zarobić i odłożyć pieniądze. Może nawet i lepszy jak w Irlandii. Tak jak wspominałem, nie musimy się bać języka angielskiego. Języka angielskiego w Norwegii. Tam możemy, no wiadomo, tu w Irlandii bardziej dogadamy. Możemy, tam będzie nam ciężej znaleźć pracę w pracy, znaleźć pracę w sklepie, na przykład w supermarkecie. No uważam, jedzenie jest troszkę droższe w Norwegii, a dlatego to, że nie jest w Unii Europejskiej, korzysta z własnego rynku. To w sumie powinno być jedzenie tańsze, ale podatki na żywność może są większe od tych tutaj w Irlandii. No Irlandia ma taki plus, że też Unia Europejska pozwala nam też po przepracowaniu 10 latach odłożenie naszych składek na emeryturę. Po 10 latach się liczą. No w Norwegii, jeśli chodzi o naszą emeryturę, na początku musimy starać się o pozwolenie o pracy, bo ja mówiłem, jak Norwegia nie jest w Unii Europejskiej. Musimy starać się o pozwolenie na pracę w kraju skandynawskim. Po otrzymaniu, no procedura jest bardzo powolna, bo dużo ludzi, mi to zajęło na przykład 3 miesiące. Musimy mieć tam potwierdzenie adresu i o to, że staramy się o otwarcie konta w banku. Żeby to wszystko dostać, musimy na początek znaleźć pracę. Tak jak mówiłem wam, możemy znaleźć na stronie NAV NO.
To strona z pracą w Norwegii albo też na innych, korzystając przez agencję Adecco. Ja myślę, że to jest łatwiej znaleźć też przez agencję pracy. No tam minimalne stawki kształtują się w wysokościach 200 koron. Jest zapotrzebowanie dla pracowników na budowę, niewykwalifikowanych. W Norwegii buduje się dużo tuneli. Jeśli chodzi o, staramy się o pracę na rafineriach, które stawki tam się zaczynają od 330 koron na godzinę. Musimy przejść kursy norweskie. Te pozwolenie na kursy norweskie zapłacimy sami. Musimy mieć środki finansowe, aby zapłacić za to. Ale uważam, że to też nie jest trudne. No, jeśli staramy się o takie lepsze prace przy platformach, musimy mieć podstawy języka norweskiego, ale jeśli chodzi o prace takie początkowe na budowie, nie potrzebujemy. Znajdziemy pracę w języku angielskim, tak samo w gastronomii i w restauracji. Nie będzie to dla nas problemem. No, ogółem powiem Wam szczerze, że ja nie bałem się zmian. Norwegia też dużo perspektyw daje. Irlandia tak samo dużo perspektyw daje. Każdy kraj ma swoje plusy i minusy, ale moim zdaniem sytuacja w Irlandii się zmienia. Jest tu coraz gorzej wynająć mieszkanie. To może spowodować, że ludzie myślą o zmienieniu kraju czy innej emigracji do kraju. No ja tylko bym chciał polecić, jeśli chcecie zmienić Irlandię na Norwegię, to nie jest nic takiego, że trudnego. Ja sam dokonałem zmiany kilka razy i znam ten kraj skandynawski i znam prawa w Irlandii. No, każdy ma kraj swoje plusy i minusy. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam Was do oglądania mojego kanału. Lubię bardzo podziwiać. O. Ostatnio byłem przeziębiony, nie odzywałem się do Was, bo 3 dni byłem chory. Kaszel jeszcze został, dlatego mój głos taki może jest inny, zachrypnięty. Zapraszam Was do subskrybucji mojego kanału. Oglądajcie, dajcie łapkę w górę, podziwiajcie. Będzie tu więcej filmów z moim pupilem. Pupil lubi wędrować. Zielona trawka mu służy, tutaj irlandzka. Widoki są piękne. <coughs> O.